Kilka lat temu podjęliśmy się gigantycznego wyzwania pokonania Witherstorma w Minecraft i po wielu ciężkich próbach udało nam się go w końcu pokonać i uratować świat. Jednakże zło nie śpi i powróciło jeszcze potężniejsze, ponieważ pojawiło się kilka aktualizacji, które sprawiają, że potwór jest jeszcze groźniejszy i stanowi ogromne zagrożenie dla graczy. Dlatego dzisiaj raz jeszcze udam się w epicką wyprawę razem z Chuckenem, aby zniszczyć Witherstorma. Najpierw odprawimy rytuał przywoływania, a później jak najszybciej udamy się do jaskiń, aby zdobyć jak najlepsze itemy i mieć choćby cień szansy z monstrum czyhającym na nas na zewnątrz. Tym razem potwór przemieniać się będzie znacznie szybciej, a dodatkowo będzie w stanie zarażać inne moby, przez co będą znacznie silniejsze i będą nakładały na nas skażenie Withera, które zabierać nam będzie stopniowo życie. I nawet będąc w jaskini nie będziemy bezpieczni, bo nawet tutaj jego moce będą w stanie nas dosięgnąć. Ale o tym przekonacie się sami, oglądając odcinek do końca. Jeżeli podoba wam się powrót tej legendarnej serii na kanale i chcecie zobaczyć kolejne odcinki, to pod tym filmem zbieramy 10 tysięcy łapek w górę i wtedy pojawia się kolejny odcinek. I pamiętaj, żeby mieć suba z dzwoneczkiem, aby nowych odcinków nie przegapić. Chucken, minęło bardzo dużo czasu od naszej ostatniej wyprawy, gdzie walczyliśmy z Witherstormem, ale wydaje mi się...
Dokładnie 4 lata.
Może 3. Ale ważne jest to, że słyszałem, że Witherstorm powrócił z nową aktualizacją i nowymi update'ami, a to oznacza, że dwóch najbardziej odważnych mieszkańców Minecrafta na Podlasiu musi wyruszyć znowu w niesamowitą przygodę i zniszczyć to monstrum z wielkimi mackami, które chce porwać twoje dziewczynki anime z piwnicy i nie możemy do tego dopuścić.
Jezus Maria, ale żeś kuźwa ten podsumował. Zostawiłem nam trochę tutaj sprzętu na tą piękną naszą wyprawę.
Wymyśliłem.
Wiadomo, że my go...
Ale to musi być epickie, dawaj, podnieś emocje, no!
No to...
Szybko, emocje w głosie, dawaj, to takie...
Zostawiłem nam staw na to, żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse ze złem, które zaraz nadciągnie z tamtego domu. Zadowolony?
No i teraz to brzmiało normalnie super! Które sami to zło przyzwiemy, chciałem przypomnieć, bo jesteśmy
Zbieraj rzeczy, twoje rzeczy są po lewej, moje po prawej.
O kurcze, o kurcze.
Wziąłem nam tyle, taki staw, na jaki było mnie stać. Niestety na ironowy nie było, więc no.
Mamy wiaderko ironowe, tyle powinno wystarczyć.
No i kill off. To jest też ważne.
<gasps> Ja, i Cooper mamy.
Dokładnie.
I strzały, i ja nie mogę, ale ty mnie rozpieszczasz po prostu.
Tylko zauważyłeś, że łuk jest jakiś inny i flint arrow są inne?
Na pewno zauważyłem, że te strzały to wygląda, jakby końcówki miały z węgla zrobione, więc to chyba jakiś niski budżet wleciał dzisiaj. <laughs>
No bo, no sorry, no ta, nie mam aż takiego, nie jestem aż taki bogaty, żeby nam fudnąć aż taki mocny arrow. No niestety musimy siedzieć przy tym i po drodze zdobywać cokolwiek, nie wiem, łazić po jaskiniach, nie wiem, zobaczyć coś. Przygoda na nas czeka, chłopie, przygoda, która będzie kilkuodcinkowa.
Przygoda! Poproszę o licznik śmierci gdzieś w rogu.
<laughs> Dokładnie, wezmę tę skrzynkę, bo może się przydać na później faktycznie.
<laughs> Może się przydać, tak, to będzie nasza trumna. Znaczy co?
Chciałem powiedzieć, że...
No, chcesz czynić honory i uruchomić naszego tego Witherstorma, który się tam znajduje?
Oczywiście, że tak, ale uwaga, przed nami jest wielka, niebezpieczna i wzburzona woda, więc musimy ją pokonać.
No to chodź, idziemy. Podpłyńmy, zobaczmy, co się znajduje w tym domu. Jak się tu wchodzi? A, tu są... Nie, to nie są drzwi? W skrzynkach znalazłem papier, w sensie w beczkach.
<gasps> Bierz! Będzie nam potrzebny, aby przetrwać w dziczy.
A na co?
No jak, a dupą czym będziesz Czym będziesz tyłek podcierał?
A na co nam będzie papier na rozpalanie ogniska?
No ja się pytam, no.
<laughs> Swoją ręką, liściem, który znajdę.
A, ty rozumiem taki hardcore. A wow, no nie, ja ci już nigdy ręki nie podam, coś tak czuję w takim razie.
<laughs>
Dobra, posłuchaj.
Zbieraj, kładź i uciekamy, nie? Musimy zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Nie, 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 nie. Dobra, ale jakaś przemowa, zanim to wcisnę tam. Musisz coś powiedzieć. Przemów do ludu, czekają na twoją wielką, wiekopomną przemowę.
Co mam powiedzieć ludowi? No zaraz wywołamy apokalipsę 5. stopnia, wszystko się zaraz zawali, nasz świat zniknie i będziemy uciekać przed apokaliptycznym monstrum, które będzie chciało nas zeżreć, bo stwierdziło, że białko jest dobre, nie?
I to wszystko chciałbym przypomnieć, że to wina tego tu gościa, którego widzicie. Tu właśnie od...
A czemu moja?
<laughs> Przepraszam.
Ała!
Uwaga, przyzywam Witherstorma 2.0. Nowa wersja.
O, dajesz, kuźwa.
To jest Giga Chat 3000 Penetrator z wielkimi mackami, rozumiesz to? Więc musisz uważać teraz. Woo!
Zabrzmiałeś...
Ładuję czakrę teraz, uwaga.
Nie wiem, czy powinniśmy się oddalać, skoro on się ładuje, to on zaraz chyba wybuchnie, jeżeli się nie mylę.
Może tak, ale...
Może podpójmy, chodź, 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 chodź. Idziemy tutaj, popójmy tam na drugi koniec, zobaczymy, co się stanie.
<laughs> Ale my go łatwo pokonamy, prawda? Bo my mamy super bronię, nie? Prawda?
Ej, oj, nie wiem, nie wiem. Mi się jakiś tutaj amulet odblokował, co to jest?
No bo można teraz kraftować jakieś nowe przedmioty do walki z nim.
No właśnie widzę, bo jak włożyłeś ten...
Wow!
On leci w naszym kierunku, nie że coś!
No i jeszcze się ciemno zaczęło robić, bo tak długo gadałeś tam o tej epickiej przemowie.
Czy ja mogę mu zadać obrażenia z łuku?
No.
Czy on mi właśnie łódkę zniszczył?
Ja...
Walnąłem go!
Tak? Ale jemu życie nie spada, więc słabo go bijesz. <laughs> Próbuję mu wsadzić 4 litery.
Mam lekki problem, bo się na mnie chłop uwziął, nie?
A może zrobimy portal do Netheru i uciekniemy tam i schowamy się w piekle.
No właśnie, jak chcesz, to możesz zrobić. Ja na razie się tutaj bawię w ciuciu babkę z tym chłopem.
Ej, ale to może nie jest dobry pomysł, żeby uciekać z nim po wodzie w takim razie? Znajdźmy sobie jakieś bezpieczne...
No właśnie, a jak masz zamiar przed nim inaczej uciec, skoro on dotrzymuje mi tempa?
<laughs> To jest poświęcenie, na które jestem gotowy. Chucken, musisz się poświęcić.
O Jezus, o Jezus, o Jezus!
<laughs>
On wszystko mi podbija pod tym, nie mogę się nawet ruszyć.
Chucken, nie uciekaj ode mnie! Ej, bo...
Cześć, cześć, chcesz go przejąć? Masz.
Ej, ale czemu mi pochodnia nie świeci? Ty, no bo ja trzymam w łapie pochodni, ona nie świeci mi w ogóle.
A to nie wiem, czemu nie świeci. Chyba, bo zapomniałem o jednym modzie. I'm dead, I'm dead.
<laughs> Nie! Chucken! O!
Ty się tam z nim baw.
Ale on w ogóle...
Myślę, że...
Co jest?
Co? Co się stało?
A co się mogło stać? Gówno przez okno wyleciało.
No.
No umarłem, no a co się mogło stać? No przecież no. Ej, mam witherową różę.
O, trochę...
To się nam do czegoś pewnie przyda.
Wejdź w to.
O, to... Aha, no... Ehe, a może tobie to wezmę i wsadzę zaraz 4 litery, co?
Patrz na niego, co już się tam z nim stało.
On już lasery odpalił jakieś. On...
No już chłop laseruje. No trochę urósł, on tutaj wszystko teraz pochłania, tak to wygląda.
Może mu... Ale nie mów mu, że jest gruby, bo się obrazi. Mów, że jest puszysty czy coś ten deseń.
Ja nie wiem, ile to zajmie, zanim on urośnie, ja już nie pamiętam, jak to było wtedy.
No ewidentnie chyba zaczął coś brać, jakieś białko, bo rośnie jak na drożdżach. Albo ty byłeś bardzo wartościowy odżywczo, bo urósł nieco.
Znaczy ja bym się troszkę oddalił może do tej góry, tam jakiś iron może znalazł. Dajmy mu trochę czasu, niech chłop urośnie.
Ale... Co? To tyle?
No!
A co z jakąś epickim odwrotem, żeby z nim zawalczyć?
Jak chcesz, to możesz iść tam z nim walczyć, bo jak zauważyłeś, nie zadajesz mu żadnych obrażeń tym swoim łukiem.
Nie. No bo taki mi dałeś!
I on chyba... No...
Mówiłem, niskobudżetowy. No to ty nawet żadnych...
No słuchaj, jeżeli chcesz mieć lepszy łuk, to można na niego pozbierać, nie?
Ja nie mogę. Co mam na niego pozbierać? Węgiel mam na niego pozbierać? Wejdźmy tutaj na dół i tutaj zróbmy sobie swoją jaskinię. Tak, o, jest nawet taka jakaś naturalna.
No w sumie, no nie musimy nawet chyba swojej jaskini robić, bo chyba jest tu nawet zejście. Jop.
To jest... Do czego zejście?
Zejście, taka kotlina, no miała być jaskiniowa, ale nie wyszło, że jest jaskiniowa.
To niezłe to zejście mamy. To chytaj się za łopatę i rób to zejście ładnie. Nie mamy łopaty? Oh my god, jak my jesteśmy...
Nie mam. No brakło mi, kurde, funduszy na łopatę, przepraszam.
Jak łopaty mogło braknąć? Musimy teraz zrobić jakieś rzeczy szybko. Nie mam nic. Ty wiesz, że jesteśmy tak głęboko, że aż ten Witherstorm zniknął mi jego pasek życia?
No mi też, mi też.
O, a co jak mu będzie smutno na zewnątrz i on będzie płakał, że został sam?
Spokojnie, ma pająki, szkielety i inne te ciekawe rzeczy do zabawy, więc...
Ej, kiedyś musimy spróbować dodać anime dziewczynki i Witherstorma, żeby on nie porywał. Przecież to by było idealne po prostu. On będzie je wciągał i tymi wielkimi mackami tam porywał. Czy coś, wiesz o co chodzi pewnie. Słyszałeś kiedyś tą piosenkę? Będę pchał cię w Minecrafcie.
Jaką?
<laughs> A my możemy zrobić tą żelazne łuki już takie, bo ty tam jakieś modziki dałeś, co nie?
No tak, możemy zrobić żelazne łuki. Tylko nie mam żelaza, mam tylko dwa żelaza.
O! A ja mam trochę więcej, dlatego ja chyba zrobię i skraftuję, bo jak zwykle
A skąd znalazłeś? Jak znalazłeś?
byłem w Biedronce i kupiłem, bo było na promocji, no.
A nie w Lidlu?
W Lidlu nie wybudowali jeszcze. Majster, a te z tego... O, z rudy miedzi też chyba można robić rzeczy, nie?
Tak, z rudy miedzi można robić rzeczy, tak, można ją też zbierać specjalnie.
O! Nice, w końcu miedź jest użyteczna, a nie tylko doniczki czy coś tam robić, jakieś pręty, na które się siada.
Znaczy to jest właśnie głupie, dodali ten koper i kuźwa nic z tego koperu nie dało się robić.
No tak, tylko jakieś bolce, nie? Żeby, co to jest, nie? A ja się tak jarałem, myślałem, kurde, może w końcu elektryka będzie.
No. Nowa ruda, w końcu coś innego niż iron.
I przez ile?
No.
Kiedy to wlazło? Nie wiem, w 2018? I przez te kilka lat kuźwa tą rudę omijali szerokim łukiem, bo była useless.
<laughs> Ale my dzisiaj zrobimy z tego coś fantastycznego. Już mamy fantastyczną zbroję. Strzały może dałoby się zrobić jakieś miedziane. <gasps> To by było spoko w sumie.
Nie wiem właśnie, nie patrzyłem, czy się da zrobić miedziane. Widziałem tylko żelazne strzały.
O, jak się robi strzały? To jak się strzały robiło?
Potrzebowałeś piórka, flinta i tego, i patyka.
O, my farmy nie mamy. No i widzisz, takich rzeczy nie mamy podstawowych.
No to na każde kurczaki będziesz musiał polować. Na moich braci.
A! Będę musiał wyjść na zewnątrz, a tam jest ten wielki potwór.
Może już czekać nad nami, faktycznie.
Myślisz, że kampi? A to menta jedna.
Tak, myślę, że może kampić.
O, mam piękną sztabeczkę i dobra, teraz co z tego mogę zrobić? Żebym ja wiedział. No tak szczerze, to tak nie za dużo tu widzę rzeczy, żeby można... Pędzel mogę zrobić! Do czego mi jest pędzel potrzebny?
No tak. Pędzel jest do odkopywania fosil z kości? Nie wiem, nigdy nie korzystałem.
Co? Chyba naszych, które tam umrzemy sobie. Ej! Jest jakiś fazometr i pokazuje, jak patrzysz na Witherstorma i na jakim etapie ewolucji on jest teraz. Nie jest całkiem drogi do zrobienia, bo trzeba tylko czarny barwnik, lunetę i trochę redstone'u.
A lunety potrzebuję, to musimy znaleźć ametyst, żeby zrobić lupę.
I amulety można robić. O, ale to już oko Endera jakiś potrzebujemy.
Czyli mówisz, żeby zebrać trochę też trochę miedzi, nie?
Tak, diament jest potrzebny, szmaragd jest potrzebny, lazuryt jest potrzebny, sztabka złota i wtedy można zrobić amulet, który będzie nas... Haha! On zmusza Witherstorma do tego, żeby polował na gracza, który ma ten amulet założony na sobie.
Hmm? Czy będziesz chciał to specjalnie na mnie zrobić?
O! No jesteś naszym tankiem, prawda?
No ja tankiem, ja zawsze szedłem w klasy stealth.
Magicznym tankiem będziesz. To będziesz niewidzialnym tankiem.
No, magicznym. <laughs> Niewidzialnym tankiem.
<laughs> Jak cię zwanshotuje.
Jak będę niewidzialny, to nie będę tankował, nie?
Nie, on cię zwanshotuje i po prostu szybko znikniesz i dlatego po prostu będziesz niewidzialnym tankiem, nie? To brzmi w sumie spoko, nie?
Wow. O, mam diamenty.
Nice!
Od razu w pierwszym odcinku diamenty, easy.
Amulet! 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 Amalinio będzie normalnie!
Ale tylko jeden diament, niestety.
O, to czekaj, to potrzebujemy... Czyli będziesz miał dla siebie amulet, widzisz?
A, okej, no to specjalnie będę nasyłał Witherstorma na ciebie.
No, chyba to tak nie działa. Ale to by było mega, jakby dało się zrobić taką wersję amuletu, żeby mu wydawać rozkazy, nie?
<laughs> Jak nie działa?
To byś miał takiego...
W sumie to byłoby spoko na serwer PvP jakiś.
A no, myślę, że taki serwer PvP to długo by nie pociągnął, jakby się dało <laughs> robić takie rzeczy. Albo każdy by miał po prostu takiego peta, który rozwala cały świat. No, super świat. O, ja to znalazłem złoto. Redstone'ik. Czym ty jesteś? Czy ty jesteś diamentem? Mam diamenty! Ja!
Znalazłeś ile diamentów?
Całe dwa!
A, czyli mamy razem 3.
To zrobimy kill off.
Mam drugi diament, więcej nie.
Będą dwa amulety. Albo kopaczka diamentowa.
Albo łuk diamentowy.
O, to też zrobisz łuk diamentowy już z tego?
Nie wiem właśnie, ile potrzebuję diamentów do ulepszenia.
A może... O, lapis dla żuli znalazłem. No i fantastycznie. A wiesz, że znalazłem chyba opuszczoną kopalnię? A wiesz, że w opuszczonej kopalni można znaleźć fajne rzeczy, nie?
O! Dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy.
No właśnie, więc mógłbyś w sumie tutaj przyjść do mnie. A i wtedy razem tam pójdziemy.
No to czekaj, skończę zwiedzać tą jaskinię tutaj. Znalazłem jakąś odnogę faktycznie.
Jestem na górze już tego dziadostwa. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Kurna, dzieci mnie atakują! Już drugie mnie atakuje.
Wow. Hej, co z tym faktem zrobisz?
Zabiję je.
<laughs> Mocne słowa.
Ta i widzę, faktycznie jest, idę tam do ciebie.
Przecież bym cię nie okłamał, prawda?
A z tym ironem...
Co ty mi będziesz do końca życia ten iron wypominał?
Kurde.
Już ci mówiłem tyle razy, że to nie była moja wina.
Tak, będę ci do końca życia ten iron wypominał, nie?
To było tak, że ja po prostu go trzymałem, bo wiedziałem, że ty tam umrzesz w pewnym momencie swojego życia.
Kuźwa. A jak ty byś umarł z tym ironem, to co by było? Cały iron byśmy stracili.
Ale nie straciliśmy. Ale ty jesteś niemiły dla mnie. No teraz cześć. Chleb tam jest. Ej, co się stało? I to nie był mobek żaden, bo mobki tak nie wydają dźwięków. W tym znalazłem.
Czy on się dokopywał do nas faktycznie?
Mam 4 diamenty.
Co? Znowu?
No. Ej, on faktycznie może się dokopuje tutaj. Ty tam lepiej szybko te dziurki tam sprawdzaj i kop te, no, żelazo. <laughs> Lej te o, ej, bebok. Co to jest?
Co to za dźwięk?
Ja nie wiem, ale to brzmi jak twoja stara z wywiadówki by wracała, więc może jednak chodźmy stąd.
Proszę się od mojej starej odstarować, kurde.
<laughs>
Co jest? Co się tam na górze dzieje?
No to twój stary z mlekiem wrócił.
Boję się, co się dzieje tam u góry teraz.
A co jeżeli on już jest na przykład jakaś, nie wiem, ostateczna faza, jakiś gigainator 6000?
I don't know. I don't fucking know. Może spędziliśmy tyle czasu pod ziemią.
No tak, bo żeśmy tu spędzili tyle czasu właśnie.
No, ja bym był za tym, żebyśmy, nie wiem, poszli w jakiś kącik, przepalili to wszystko i się dozbroili faktycznie, bo mamy trochę tego żelaza, nie?
Uciekli stąd. Dobrze, brzmi jak dobry pomysł. Ale tą bazę to byśmy mogli zrobić jakąś, nie? Bo ten enchantingi, dingi, dingi, czy to nie... O!
Co?
O! O! O!
Co się dzieje?
Ja cię dupia, ty normalnie trzęsienie ziemi jakiś.
Co?
Ty też to miałeś?
Masz może piecyki? Jeżeli tak, to ja postaw.
Mam jeden piecyk. Co mi dasz w zamian?
Przepalę to, co mam.
Brzmi dobrze.
Zrobię kolejny piecyk, żeby przepalić resztę żelaza, bo nam się wszystko nie zmieści.
O, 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 o! Znowu słyszałem, znowu słyszałem. To chyba druga fala leci. Słyszałeś to?
Wrzuć tu swoją część żelaza do wyższego.
A ja nie mam żelaza.
A nie masz? No to przepalę złoto.
Nie, no mam tam trochę.
A, masz, dobra.
Ej!
To odłożę niżej, o.
Już mi chciał zapieprzyć! O, to teraz jest wspólne? To jest moje!
Zrobimy z tego wspólny pancerz.
Moje żelazo!
No, wspólny pancerz zrobimy, no uspokój się.
Moje! Zrób mi w takim razie enchanting table.
Wow, wow, spokojnie, Jezus.
Jezu! Czekaj, nie jesteś głodny, to powiedz, to ci kurde ugotuję coś, ja nie ci w brzuchu ci burczy chyba coś mocno.
Co? Co jest?
Ja nie pamiętam, żeby on tak robił. O! Blok redstone'a zrobię. To się nam przyda.
Po co nam się przyda ten blok redstone'a?
Cio! Nie krytykuj mojego planu działania. To jest świetny plan i on na pewno się przyda do czegoś. A ten już sobie kraftuje, a pozwolenie było na skraftowanie, to jest zmarnowanie.
No ty też masz, jest tyle żelaza, że nam wystarczy na pancerz każdemu.
Marnujemy surowce na takie badziewie, no.
Jakie bardziej...
No, aż się potworek zdenerwował, jak zobaczył, coś ty zrobił. Myśli sobie, Jezus Maria, no. A ile daje miedź?
Jesus.
Czekaj, dobra, porównajmy. Ile miedziany hełm daje ci, a ile daje ci żelazny?
Chyba tyle samo faktycznie, to nawet nie wiem, po co to zużyłem.
No i właśnie o tym mówię! I właśnie o tym mówię, no! Cooperowy pickaxe i żelazny ma takie same staty!
Tylko że koperowym nie wykopiesz chyba tego, diamentu.
I tak się robi łuk. Okej, i teraz łuk i złoto wszędzie dookoła. Tak ustawić, tak ustawić. Chucken, to nie działa. Moje recepturki nie działają totalnie. Ty, ile tego
Ewentualnie potrzebujemy smithing table.
Co to takiego jest?
Dwa irony i ten, i oak plantsy. Masz smithing.
Okej, a... Co to? I jak to działa? Czekaj, i tu...
Nie można, właśnie kurczę.
Okej. Aha, fajnie. Super, nie działa.
Damage'a.
Rozumiem, że w internecie nie ma informacji, jak skraftować te lepsze łuki.
Znaczy no jest coś, jakiś filmik, ale on mało mi mówi.
Co?
No.
Wrzuciłeś buda, którego nawet nie sprawdziłeś, co kraftuje?
Słuchaj, może widzowie nam powiedzą, co trzeba zrobić. Przecież widzowie idą w większy research niż my.
<laughs>
Co?
Całe życie przed oczami. Tak, czyli co, kończymy tu odcinek i czekamy tak tydzień czasu, aż nam napiszą pod tym odcinkiem, jak się kraftuje, żebyśmy mogli zrobić w kolejnym odcinku.
Co się <laughs> Nie no, co ty, nie no, co ty.
Kolejny odcinek.
Trzeba wyjść i zobaczyć, co się tam na górze dzieje, nie?
Kolejny odcinek poświęcimy na tym, jak skraftować łuk. Widzowie, jak zostawicie 5000 łapek w górę pod tym odcinkiem, to może nawet skraftujemy lepsze strzały. Naprawdę! A jak zostawicie 8000 łapek w górę, to nie daję Chuckenowi żadnego żelaza.
Wziąłem te całe nasze rzeczy, które tutaj zostawiliśmy i co? Kopiemy się do góry?
Co?
Kopiemy się do góry, czy...
Gdzie jest?
Masz swoje piecyki, jejku.
Gdzie jest moja działka? Gdzie jest moja działka? Ja tam wrzuciłem...
Masz... A zebrałeś, ile masz irona?
A gdzie jest mój iron, który tam wsadziłem? A gdzie moje złoto?
A ile wziąłeś?
Ja tam...
Ile wziąłeś? Ile masz?
O! Nieważne ile wziąłem, ważne ile wsadziłem.
Dobra, to idziemy na zewnątrz do góry.
O nie, tak to się bawi.
Co to jest?
O, zombie się zamieniło w takie <laughs> kolorowe.
Co jest grane? Co to za zombiaki dziwne?
A, to są te nowe gamingowe. Pa, mają RGB oczy teraz. Widzisz? One się świecą.
Tyle nas kurde na wierzchu, na powierzchni przegapiło?
A było coś takiego, on rzuca takim, opa, i rzucił kubskiem. Wither Flash rzucił.
Co to jest?
O, jakieś kupsko totalne. I co można z tego craftować? Ale ja czytałem, że on teraz zaraża właśnie moby. I one walczą po jego stronie i są chyba mocniejsze? Na pewno jak nas atakują, to dają nam zgniliznę czy coś.
No tak zauważyłem właśnie, że miałeś problem z zabiciem ich. Dobra, co, kopiemy się do góry?
Co? No raczej nie w dół, więc tak, do góry! No i żeś zalał mnie!
Woda.
Piwnicę nam zalałeś! Ej, bo ja umieram!
O cholipka, co tu się dzieje?
Chucken!
Co? Czy ty... Gdzie ty jesteś?
Zasrałeś mnie tym bolcem kupskiem!
Co, żyjesz czy nie żyjesz?
Nie! No zaraz ja umrę. O, dobra. O. No żywir spadł przez ciebie i mi zablokowałeś drogę ucieczki stąd. Dobra, jestem.
Powietrze.
Czekaj. <laughs>
Nie wiem, czy my chcemy być na powierzchni.
O kurde!
Oj, nie wiem, czy my chcemy być na powierzchni.
O, nie, znowu widzi mnie!
Nie, nie! Wsysa mnie!
O, tankuj go! Mnie też przysa! Tankuj go! W oczy mu strzelaj! W kakaowe oczko mu celuj! To zawsze działa!
Które oko mnie on wciąga?
To chyba nie działa!
O!
Działa? Udało ci się?
Znowu kolejna głowa mnie wciąga!
No ten! A! Nie zabij mnie!
Cześć, Sharikan, co to? O, jeez, co tu się stało?
O!
Nic tu nie zostało. Dosłownie on idzie jeszcze w naszym kierunku, kurka.
Uciekamy! Uciekamy!
Myślę, że pozostanie pod ziemią było dobrym pomysłem.
Tam! Nie, tam do góry! Do góry, do samej góry polecimy. Patrz, tam jest taka wielka góra. Wejdźmy na górę, może tam nie będzie mógł wlecieć.
Tak, bardzo dobry pomysł, kuźwa.
No to jest świetny pomysł.
Weźmy mu się wystawmy najlepiej jeszcze, nie? Tak na talerzu.
Będziemy mogli strzelać z góry.
Usmażeni, kuźwa, nie?
Nie no, bez przesady, no.
O, a, Wither mam!
Mnie też! Chłopie, ja ci dam kulę szlamu, tak?
No.
I mnie zostawisz.
Ale jak spadnę, to zginę, jak mnie puści chłop.
Rób bucket challenge, wal wiatro. A, puścił mnie.
Au. No trzeba uciec, kuźwa, od tego gnoja, bo będzie nas cały czas wciągał, nie?
Czego nie zrozumiałeś w momencie Chucken? Załatwmy jakieś fajne mody, żebyśmy mogli się bronić przed tym potworem.
No mamy, kurczę, łuk!
Jakąś.
Łuk i strzały! Chodźmy, chodźmy, chodźmy na dół.
Ej, zróbmy sobie tu bazę tutaj, tu. Nie na dół, nie bądźmy pierdoły. No tu zróbmy sobie po prostu taką o dziurę i w środku zrobimy sobie szybko taką bazę.
Ariuszu, ja bym troszkę niżej się dał. Będzie dobry pomysł.
Dawaj łódki, dawaj łódki. Łódki i płyniemy naokoło. Dobra, rób łódki. Albo jedną i płyniemy razem, najwyżej zginiemy razem. Zabieram te rzeczy ze sobą.
Chodź, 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 chodź. Jesteśmy cały czas za górką, więc nie jest w stanie nas jakoś wyłapać łatwo. O Jezus, o Jezus.
Spokojnie. Ej, ja nas osłaniam.
To... Patrzy się na nas, patrzy się na nas!
Ale nie!
Nie! No nie jesteśmy w stanie uciec!
Żryj, żryj coś! Jedz, jedz więcej! Jedz więcej, żebyś był grubszy, wtedy nas nie będzie w stanie <laughs> wziąć.
Kuźwa.
Muszę opuścić niestety naszą łódkę.
Nie no.
O, jest, udało się! Ale, o, to źle, bardzo źle.
Teraz mamy tą jakby chwilę czasu, bo jego dwa promienie nie działają.
Patrzę w drugą stronę.
Przecież go w oko trafiliśmy, nie?
A, to też, ale jest odwrócony w drugą stronę, on się kręci bardzo pomalutku, wiesz? Obraca się wokół osi.
Ten laser jeden leci w naszym kierunku.
No bo się obraca. Jak się obróci, to wtedy będziemy mieli przesrane. Ale to nie biegnij obok mnie, bo wtedy ja chcę, żeby on ciebie porwał, a nie mnie, okej?
<laughs> A czemu, kuźwa, nie? Kurde.
Bo jesteś tankiem i musisz tankować.
Powiem tak, mięso z kangura jest o wiele bardziej odżywcze niż z kurczaka.
Co? Ale w Polsce nie sprzedają mięsa z kangura i nigdy tego nie będą robić, więc proszę mi tak nie mówić.
No.
A kurczaka masz wszędzie, we wszystkim. Masz kebaby, nóżki, KFC, nuggetsy, hamburgery, wszystko po prostu.
Ja idę od prawej strony jak coś.
No akurat tak się złożyło, że ja też, <laughs> więc...
<laughs> Górę. No nie, no ka!
Ratuj mnie!
Nie ma co iść na tą górę, myślę.
Ja ci mówię, że już... A, on poleciał wyżej chyba? Dobra, ja się go pozbędę. A to nie było tak, że jak się mu zniszczyło wszystkie te troje oczu, to wtedy coś się działo?
To chyba jak jest boss fight.
O, udało się! Ej, ej! On mi zniszczył miecz cały! Oddawaj mój miecz!
Ale go trochę oddaliliśmy, biegniemy w przeciwnym kierunku, co ty na to po prostu?
Ale to nie ma sensu, bo my jesteśmy wolniejsi niż on. On.
No to mówię, wkopmy się w jakąś, nie wiem, górę czy coś, nie wiem.
Ja nie mogę, co ty, Nornik, jesteś jakiś... Co ty...
Tak, jestem nornik, to jest jedyne bezpieczne, kuźwa, ujęcie.
Wyjdź do ludzi! Nie siedź w tej piwnicy, Chucken!
Wolę wejść do piwnicy, niżeli być cały czas zjadanym przez gościa. Zróbmy szybką po prostu bazę i nie wiem, przemanewrujmy się, kuźwa, przeczytajmy guidy i na następny odcinek będziemy bardziej przygotowani na to gówno.
On nam będzie tam trząść i przyzywał jakieś matołki.
Tak, i przyzywał jakieś gówniane te potworki, nie?
Ale myślę, że damy sobie radę. Co można zrobić z kuli szlamu? Na pewno jest jakiś epicki item, który można zrobić z tego.
Nie wiem, myślisz, że tyle wystarczy, czy jeszcze troszkę w głąb?
Ej! Można zrobić Golden Apple Stew! To jest jakiś posiłek, który robi się ze złotego jabłka, ze szlamu.
A, i to cię leczy właśnie z tego, z tej choroby, którą on nakłada później.
Podejrzana potrawka? Co to jest? Jak się robi podejrzaną potrawkę? To chyba zupkę chińską jakąś się robi z tego.
Podejrzaną potrawkę chyba jedynie możesz zdobyć.
Dostałeś alert na telefon, że dzisiaj <laughs> witherstormowa pogoda na zewnątrz?
<laughs> Nie, nie dostałem jeszcze.
O kurde.
Schowaj wszystkie rzeczy, które mógłby ci porwać, nie?
Co to jest? Wither Sickness. <gasps> Mam Wither Sickness na sobie!
O, właśnie o tym mówię. Ten Wither Sickness cały.
O, widzę jakieś wielkie czarne mocki, które się próbują dostać przez ten wielki otwór. No, ale zobacz, jaką mamy fajną bazę.
No jest spoko, nie jest źle. Myślę, że uda nam się jako tako przetrwać na tyle, żeby po prostu... Łóżko może zrobię. O, żebyśmy się tutaj respili.
No i w końcu myślisz jak nowożeniec. <laughs> Możemy zenchantować coś?
Spokojnie tam u góry.
Mamy te rzeczy... Ja nie mamy, bo tego musimy mieć...
Nie mamy książki. Nie mamy książki, żeby zrobić. A papier wyrzuciłem.
O Boże! I to jest ten człowiek, który... Po co nam będzie ten papier na początku? Wiesz, że mnie coś dziabło?
Tak raziało.
No, dostałem obrażenia i nie wiem właśnie dlaczego.
Może przez ten Wither Sickness.
Ale on mi zniknie za... A 9 minut... A dostałem go znowu.
Dlatego myślałem o tym mleku, nie?
Ale...
A, myślę, że jak się skończy, to tracisz to HP i nachodzi ci kolejne Wither Sickness.
Ej, faktycznie.
Czy on znowu wsunął kolejne chunki?
Aha, bo mi się obniżyło o pół serduszka teraz, a jestem cały najedzony i to się mi nie regeneruje.
Tak, tak.
Księżyca nawet już nie widać.
Dobra, ja myślę, że można w tym miejscu. Czemu laser jego się przebił tutaj?
No mówię ci, że widać. Dyskoteka nam robi teraz. Tak klimatycznie jest.
No fajnie. Myślę, że można w tym miejscu skończyć po prostu.
<laughs>
Na następny odcinek się bardziej przygotujemy z tym wszystkim. Ta baza musi nam na chwilę obecną wystarczyć.
Pistolety! Bazuki! Karabiny! Nie łuki z dupy, których się nie da skraftować i nie wiemy, jak to zrobić.
<laughs> Da się skraftować, tylko muszę odkryć, jak się je da skraftować.
Jak ty chcesz robić amunicję, jak wszystkie kurczaki są na zewnątrz, a my nie możemy tam spędzić 5 minut?
Coś się uda, coś wykombinuję, zobaczy.
Jak jeszcze jakiegoś nie porwał kurczaka, to jak już jakiegoś spotkasz, to zrobisz 2-3 strzały.
<laughs> Zrobię więcej.
Max!
O, będzie git, zobaczy, że wszystko się uda, będzie spoko.
Ja śpię na łóżku. <laughs>
<laughs> A ja śpię, kuźwa, na tobie, kurde.
O, no nieźle.
Bo ja jest